Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie, drogie walorki, w dzisiejszym niedzielnym odcinku Kropelek Nadziei. Rozpoczniemy dzisiaj od postaci świętego Józefa Sebastiana Pelczara, biskupa, który swoją miłością do Boga i bliźnich pozostawił niezatarte ślady w historii Kościoła. Jego życie to przypomnienie, że świętość można realizować w codziennych obowiązkach, a każde nasze działanie, nawet to najdrobniejsze, może być przepełnione Bożą miłością. Dzisiejsza liturgia słowa to również niezwykłe zaproszenie do refleksji. Prorok Izajasz mówi nam o wierności Boga, która nigdy nas nie opuszcza. Święty Paweł przypomina o darach Ducha Świętego, które każdy z nas otrzymał, a Ewangelia ukazuje Jezusa, który swoją obecnością przemienia codzienność w Kanie Galilejskiej i w naszych sercach. To słowo jest dla nas na dziś, na teraz. Jakie przyjmiemy? Gotowi na wspólne rozważania? Serdecznie zapraszam. Święty Józef Sebastian Pelczar, biskup miłości i nauki. Święty Józef Sebastian Pelczar, biskup przemyski, to wyjątkowa postać w historii Kościoła w Polsce. Jego życie było świadectwem głębokiej wiary i zaangażowania w służbę Bogu oraz bliźnim. Urodzony w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku w Korczynie, od młodości wykazywał niezwykłą wrażliwość na potrzeby innych. Już jako kapłan zasłynął jako oddany duszpasterz i wybitny kaznodzieja, a jego homilie przyciągały tłumy wiernych. Pelczar założył Zgromadzenie Służebnic Najświętszego Serca Jezusowego, aby lepiej odpowiadać na potrzeby najuboższych i najbardziej zaniedbanych. Był człowiekiem, który nie bał się wyzwań i działał z ogromną determinacją, aby szerzyć Bożą miłość w sercach ludzi. Jego pisma teologiczne i duszpasterskie, pełne głębokich myśli i praktycznych wskazówek, do dziś są źródłem inspiracji.
Święty Józef Sebastian uczy nas, że świętość jest osiągalna w codziennym życiu. Jego troska o ubogich, wierność modlitwie i wytrwałość w pracy na rzecz Kościoła przypominają, że każde nasze działanie, nawet najmniejsze, może być wyrazem miłości do Boga i ludzi. Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza. Oblubieniec i oblubienica. Bóg nie porzuca swojego ludu. Pierwsze czytanie pochodzi z księgi Izajasza, gdzie prorok pełen nadziei mówi o niezwykłej relacji Boga z jego ludem. Izrael, który wcześniej przeżywał chwile trudności, porównany jest do oblubienicy, którą Bóg wybiera, obdarza swoją miłością i wiernością. Nie będą mówić o tobie porzucona, o krainie twej już nie powiedzą spustoszona, lecz nazwą cię moje upodobanie, a twoją ziemię poślubiona. To przesłanie odnosi się nie tylko do narodu wybranego, ale także do każdego z nas. Czy zdarzyło ci się kiedyś czuć porzuconym, zagubionym, jakby świat zapomniał o twoim istnieniu? Bóg przypomina nam przez proroka Izajasza, że to uczucie nie odpowiada prawdzie. Jesteśmy Jego umiłowanymi dziećmi, a On nigdy nas nie opuszcza. Nawet w chwilach najciemniejszych, gdy wydaje się, że jesteśmy sami, Jego miłość i obecność są stałe. Wyobraź sobie tę bliskość, jak oblubieniec raduje się swoją oblubienicą. Tak Bóg raduje się tobą. I nie jest to miłość zarezerwowana tylko dla wyjątkowych chwil czy ludzi. Ona trwa niezmiennie, niezależnie od naszych porażek czy grzechów. Jak możemy odpowiedzieć na tę miłość? Po pierwsze przez ufność, że Bóg, nawet gdy milczy, działa w naszym życiu. Po drugie przez dziękczynienie za każdy dzień, nawet trudny, bo jest darem Jego wierności. Po trzecie przez naśladowanie tej miłości w relacjach z innymi. Może to być przebaczenie komuś, kto nas zranił, okazanie ciepła tam, gdzie go brakuje, lub zwyczajna modlitwa za tych, którzy czują się porzuceni.
Izajasz przypomina nam, że jesteśmy ukochani przez Boga, a Jego obietnica przemienia naszą rzeczywistość. Czy pozwalamy tej prawdzie wpłynąć na nasze życie? Czy wierzymy, że Bóg wciąż nazywa nas swoim upodobaniem? Psalm responsoryjny z Psalmu dziewięćdziesiątego szóstego. Pan Bóg nadchodzi, aby sądzić ziemię. Refren: Pośród narodów głoście chwałę Pana. Psalm dziewięćdziesiąty szósty jest hymnem uwielbienia, który zaprasza cały świat do oddawania czci Bogu. Jest to pieśń radości i wdzięczności za Jego wielkość, sprawiedliwość i obecność. Autor psalmu wzywa nas, abyśmy głosili Jego chwałę pośród narodów, aby każde serce poznało Boga jako Króla Wszechświata. Psalm zaczyna się słowami: Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. To zaproszenie do nowego spojrzenia na życie, pełne nadziei i wdzięczności. Każdy dzień może być nową pieśnią dla Pana, jeśli tylko otworzymy serca na Jego działanie. Dlaczego mamy głosić chwałę Boga? Psalm podkreśla, że Pan jest stwórcą świata i wszystkich Jego cudów. Jego wielkość i majestat przewyższają wszystko, co możemy sobie wyobrazić. To właśnie Jego sprawiedliwość i wierność wobec ludzi są powodem do radości i uwielbienia. Zwróćmy jeszcze uwagę na werset: Oddajcie Panu chwałę należną Jego imieniu. Przypomina nam, że każde działanie, każda nasza modlitwa może być świadectwem wiary. Czy potrafimy dziękować Bogu nie tylko w radości, ale także w trudnych chwilach? Psalmista zachęca nas, abyśmy spojrzeli na życie jako na dar i odpowiedzieli na nie uwielbieniem. Refren podkreśla misyjny charakter naszego powołania. Głośmy chwałę Pana, aby inni mogli poznać Jego dobroć i miłość. To zaproszenie, abyśmy głosili Boga swoimi czynami, naszym uśmiechem, gestem miłości wobec drugiego człowieka. I gdy dzielimy się Bożą chwałą, sami stajemy się Jego świadkami w codzienności. Czy nasza codzienna pieśń uwielbienia dla Pana rozbrzmiewa w sercach tych, których spotykamy?
Drugie czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. W tym fragmencie listu do Koryntian święty Paweł porusza temat darów Ducha Świętego, podkreślając, że choć dary są różne, wszystkie pochodzą od jednego Ducha i mają służyć budowaniu wspólnoty. Paweł przypomina, że każdy z nas otrzymał szczególny dar łaski, który powinniśmy odkrywać i rozwijać. Apostoł wymienia różne charyzmaty: mądrość, wiedzę, wiarę, uzdrawianie, czynienie cudów, prorokowanie, rozróżnianie duchów, mówienie językami oraz ich tłumaczenie. Te dary nie są jednak po to, abyśmy się nimi chlubili, lecz byśmy nimi służyli bliźnim i Kościołowi. Święty Paweł podkreśla, że Bóg obdarowuje nas tym, co jest nam potrzebne, abyśmy mogli realizować nasze powołanie. To Duch Święty decyduje, komu i jakie dary są potrzebne. Dlatego żaden z charyzmatów nie jest lepszy ani gorszy. Każdy ma swoje miejsce w Bożym planie. To czytanie jest dla nas przypomnieniem, że mamy w Kościele ważną rolę do odegrania. Być może naszym darem jest cierpliwość, umiejętność słuchania innych albo zdolność do wspierania ich w trudnych chwilach. Ważne jest, abyśmy nie porównywali się z innymi, ale pytali Boga, jak możemy najlepiej służyć Jego Królestwu. Warto też zadać sobie pytanie, czy odkryliśmy już dary, którymi obdarował nas Bóg? Jak je wykorzystujemy? Czy pamiętamy, że nie jesteśmy sami? Jesteśmy częścią większej wspólnoty, w której każdy z nas ma do odegrania swoją rolę. Święty Paweł przypomina nam, że każdy z nas ma coś wyjątkowego do zaoferowania. Dary Ducha Świętego są znakiem Bożej miłości i troski o nas. Czy jesteśmy gotowi, aby przyjąć je z wdzięcznością i wykorzystać dla dobra innych? Z Ewangelii według świętego Jana. Pierwszy znak Jezusa w Kanie Galilejskiej.
Dzisiejsza Ewangelia przenosi nas do Kany Galilejskiej, gdzie Jezus uczynił swój pierwszy cud, zamieniając wodę w wino podczas wesela. To wydarzenie jest znakiem objawienia Jego chwały i początkiem Jego publicznej działalności. Jezus odpowiedział na prośbę Maryi, swojej matki, pokazując, że wstawiennictwo Maryi ma szczególne znaczenie w naszym życiu duchowym. Cud w Kanie to nie tylko historia o przemianie wody w wino. Jest to również przypomnienie, że Jezus jest w stanie wprowadzić pełnię i radość tam, gdzie wydaje się, że wszystko się skończyło. Gdy gospodarze wesela stanęli w obliczu wstydu z powodu braku wina, Jezus wkracza, przemieniając zwykłe sytuacje w coś niezwykłego. To zaproszenie, abyśmy powierzali Mu nasze troski i braki. On potrafi przemieniać również i nasze życie. Ewangelia ta podkreśla także rolę posłuszeństwa. Maryja mówi do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. To zdanie staje się dla nas wskazówką. Posłuszeństwo Jezusowi otwiera drogę do cudów w naszym życiu. Działa to również wtedy, gdy początkowo wydaje nam się, że jest to bez sensu. Dzisiejsze czytania pokazują różne aspekty Bożego działania w świecie i w naszym życiu. W pierwszym czytaniu z Księgi Izajasza widzimy Boga, który obiecuje pocieszenie i radość swojemu ludowi, przypominając, że nigdy nas nie opuszcza. Psalm responsoryjny kieruje nas ku wdzięczności za to, że Bóg jest naszym światłem i zbawieniem. Drugie czytanie z listu do Koryntian ukazuje bogactwo darów Ducha Świętego i przypomina, że każdy z nas jest ważną częścią wspólnoty Kościoła. I wreszcie Ewangelia o weselu w Kanie pokazuje, że Jezus nie tylko dba o nasze duchowe potrzeby, ale troszczy się także o codzienne, przyziemne sprawy. To On potrafi przemieniać naszą codzienność, napełniając ją pełnią życia. Wspólnym mianownikiem dzisiejszej liturgii jest obraz Boga, który jest blisko nas i który w swoim nieskończonym miłosierdziu troszczy się o nasze życie. Uczy nas, że nasza wiara ma być pełna ufności i otwartości na Jego działanie. Zachęca do wdzięczności za dary, które otrzymujemy, i do dzielenia się nimi z innymi.
Dzisiejsza liturgia słowa jest zaproszeniem do naśladowania Maryi w jej posłuszeństwie, ufności i gotowości do współpracy z Bożą łaską. Jezus, światłość świata, przemienia nasze życie i prowadzi nas ku pełni radości w Nim. Czy jesteśmy gotowi Mu zaufać? Dzisiejsza liturgia słowa przypomina nam o wierności Boga, darach Ducha Świętego i przemieniającej mocy Jezusa Chrystusa. To wszystko, o czym dziś mówiliśmy, jest zaproszeniem do odkrywania Bożej obecności w naszym życiu, w codzienności, w relacjach z innymi i w naszych wyborach. Święty Józef Sebastian Pelczar swoją postawą uczy nas, że świętość to nie abstrakcja, ale konkretna droga miłości, służby i wierności w codziennych obowiązkach. To przykład, który zachęca do rozwoju i pokazuje, że każde działanie, nawet najmniejsze, może być przepełnione Bożą łaską. A już w następnym odcinku zapraszam Was na spotkanie z kolejnymi niezwykłymi świętymi, świętym Sebastianem, świętym Fabianem, których niezłomna wiara i męstwo w obliczu prześladowań porusza do dziś. Jakie przesłanie niesie ich życie dla nas? O tym dowiemy się już wkrótce. A zatem do zobaczenia w poniedziałkowym odcinku, a dzisiejszy dzień niech będzie dla Was wyjątkowym niedzielnym dniem, pełnym radości, spotkań z bliskimi i przede wszystkim spotkania z Bogiem. Szczęść Boże! Zaproszenie do radości. Z Ewangelii według świętego Jana. Aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Pan Jezus promieniował radością i pokojem z powodu niewysłowionej miłości, którą był obdarzony przez Ojca. Prawdziwa i głęboka radość polega na świadomości, że jesteśmy ukochani, tak jak Jezus był umiłowany przez Ojca.
Nasze chrześcijańskie powołanie polega na tym, aby żyć w przyjaźni z Bogiem, czyli żyć radością samego Boga. Pan Bóg nie chciał zachować radości tylko dla siebie. Stwarzając świat i kształtując człowieka na swój obraz i podobieństwo, pragnął się tą radością podzielić. Nie stworzył człowieka dla własnego szczęścia, ale kierując się miłością, dał mu udział w swojej radości i szczęściu. Warunkiem udziału w tej radości jest troska o przyjaźń i komunię z Bogiem. Papież Paweł szósty uczył: chrześcijaninowi może zabraknąć wszystkiego. Jeżeli jednak jest on przez wiarę i miłość zjednoczony z Bogiem, nie może mu zabraknąć radości.